Witajcie! Dzisiaj zabieram Was do przestrzeni drugiej czakry, Swadhisthany, która mówi: tworzę, przyciągam, jestem w przepływie. A w biznesie to energia, która otwiera drzwi i budzi ciekawość. To wewnętrzny ocean, takie miejsce kreatywności i magnetyzmu, zmysłowości i przepływu. Tutaj rodzą się najlepsze pomysły, intuicja biznesowa, lekkość tworzenia, a inni chcą nas słuchać i też kupować. Zrównoważona druga czakra daje nam w biznesie oraz w sprzedaży kreatywność, która płynie naturalnie, magnetyzm marki i autentyczność, lekkość sprzedaży i intuicyjne prowadzenie rozmów, głęboką kreatywność, umiejętność słuchania, odblokowaną energię twórczą i pomysły, które rodzą się jakby same. Przepływ finansowy, gdy masz wewnętrzny ocean, jest w nurcie, odwaga jest widziana, jesteś w stanie poczuć swoją twórczość i autentyczność. Kiedy ta czakra jest w harmonii, tworzysz z przyjemnością, działasz z lekkością, a Twój biznes płynie jak kobieca przestrzeń i rzeka. Zapraszam Was do praktyki na drugą czakrę. Satnam.
Satnam. Zapraszam Cię na praktykę dla drugiej czakry. Usiądź w pozycji łatwej bądź wygodnej dla Ciebie. Połóż dłonie na kolanach. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Zatrzymaj oddech i wydech. Teraz połóż dłonie lekko i trochę niżej pod brzuchem. Tutaj znajduje się Twoja druga czakra. Zamknij ponownie oczy, weź głęboki wdech i wydech. Zwizualizuj sobie ją jako kulę w kolorze pomarańczowym, jako słodką pomarańczę, poczuj to. I powiedz mentalnie do swojej drugiej czakry: to jest dzisiaj Twój czas, chcę się Tobą zaopiekować.
I poczuj, jak jej energia w kolorze pomarańczowym rozpływa się po każdej komórce Twojego ciała, bo jej elementem jest woda. Czujesz jej kreatywność, manifestację. Poczuj ją jeszcze. I weź głęboki wdech, zatrzymaj oddech i z wydechem rozluźnij pozycję. Przejdziemy do pierwszej pozycji w dzisiejszej praktyce. Usiądź, wyprostuj swoje nogi, złącz je razem, wyprostuj kręgosłup. Głowa jest jego przedłużeniem. Wyciągnij ręce do przodu równolegle do maty i opuszki palców dołącz do spodów swoich palców, a kciuki pozostaw wskazujące do sufitu. Weź głęboki wdech, wydech i przekieruj się z talii do przodu i powróć. I kontynuuj. Wdech, wydech. Weź głęboki wdech, zatrzymaj. Wydech. Jeszcze raz długi, głęboki wdech. Zatrzymaj. Wydech. I ostatni raz wdech. I z wydechem rozluźnij pozycję. Kolejną pozycją jest pozycja, gdzie kładziemy się na macie. Dotykamy dłońmi kostek stóp.
I z wdechem podnosimy naszą miednicę do góry. Z wydechem opuszczamy. I kontynuuj. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wdech, miednica w górze. Wydech, rozluźnij. I jeszcze raz wdech. Podnieś miednicę. Wydech. I ostatni raz głęboki wdech, zatrzymaj. I z wydechem rozluźnij pozycję. Teraz przechodzimy do kolejnej pozycji. Pozycja kot krowa. Przejdź do klęku na macie. Rozstaw dłonie na wysokości ramion i kolana również na wysokości ramion. Skieruj swoją miednicę i kręgosłup w dół, a głowa idzie do góry. Oczy zamknięte, weź głęboki wdech i z wydechem przyciągnij brodę
Do klatki piersiowej, a kręgosłup unieś do góry.
Wdech, wydech, wdech, wydech i kontynuuj. I weź głęboki wdech i unieś lewą nogę do góry. Zatrzymaj. Wydech. Powróć i to samo wykonaj na prawą nogę. Wdech, wydech.
Powróć. Teraz podnieś ponownie lewą nogę do góry i wychyl, zginaj ją w kolanie, wychylaj tak najdalej jak możesz. Wdech, wyprostuj. Powtórz na drugą nogę. Podnosimy prawą nogę do góry i wyginamy w kolanie. Wdech i powróć. Przejdź teraz do pozycji leżącej. Możesz chwilę odpocząć. Wyrównaj oddech. I wejdź do pozycji leżącej na plecach. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, obejmij dłońmi. I teraz unieś głowę,
Przyciągnij do kolan i pozostań z długim, głębokim oddechem. I weź głęboki wdech, zatrzymaj, wydech, wdech, wydech, wdech i z wydechem
rozluźnij pozycję, odpocznij.
I gdy będziesz gotowa, podnieś się do pozycji siedzącej. Przejdziemy teraz do medytacji. Ułóż swoje dłonie na czakrze sakralnej, drugiej czakrze. Zamknij oczy. Zwizualizuj sobie drugą czakrę jako kulę w kolorze pomarańczowym. I pozostań z długim, głębokim oddechem. Skieruj swoją uwagę na drugą czakrę. Poczuj, jak jej energia rozprzestrzenia się po każdej komórce Twojego ciała, a Ty czujesz się pełna twórczości, inspiracji. Poczuj, jak Twoja energia seksualna zmienia się w kreatywność, w twórczość. Poczuj pasję do tworzenia. Poczuj, jak otwiera się Twój wewnętrzny artysta.
I weź głęboki wdech. Zwizualizuj ponownie swoją czakrę w kolorze pomarańczowym. Wydech. Wdech. Dociśnij lekko dłonie do swojej czakry. Poczuj, jak jej energia płynie przez Twoje ciało. Twoja twórczość, kreatywność, pasja. I rozluźnij. Rozluźnij pozycję, ułóż się wygodnie na macie, bądź usiądź i rozpoczniemy zaraz relaksację. Ułóż się w wygodnej pozycji do relaksu. Rozluźnij się, zamknij oczy. Poczuj, jak rozluźniają się Twoje stopy, łydki. Rozluźnij swoje kolana, uda. Poczuj, jak rozluźniają się Twoje pośladki, miednica. Rozluźnij swój brzuch, klatkę piersiową, plecy, ramiona, ręce. Rozluźnij swoją szyję, głowę. Poczuj, jak rozluźnia się Twoja twarz, szczęka.
Rozluźniaj się, rozluźniaj. Rozluźnij i wyreguluj swój oddech. Zamknij oczy i pozostań w tym relaksie.
I gdy będziesz gotowa, weź głęboki wdech i wydech. Przeciągnij swoje dłonie nad głowę, naciągnij swoje całe ciało. Zapleć kółeczka nad garstkami rąk, kostkami stóp, w prawą stronę, w lewą. Potrzyj wnętrze dłoni, wnętrze stóp. Pobudź swoje meridiany. I przez kołyskę do przodu bądź przez prawy bok podnieś się z pozycji leżącej i rozluźnij się. Osoby, które są w pozycji siedzącej, też mogą rozluźnić swoją pozycję. Usiądź wygodnie, połóż dłonie na kolanach, wyprostuj kręgosłup, zamknij oczy. Zwizualizuj sobie swoją drugą czakrę w kolorze pomarańczy. Poczuj jej słodycz, jej ciepło. Poczuj, jak ta praktyka na Ciebie wpłynęła. Weź głęboki wdech i wydech, rozluźnij pozycję.
Dziękuję za dzisiejszą praktykę. Sat Nam.